Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Witam serdecznie w multiplayerze FIFA 12.
Witam Państwa, witam Cię, Darku, i zapraszam na kapitalny mecz.
Tutaj DJ Yahoo. Gram ostatni mecz sezonu. Proszę Państwa, Arsenal PSG.
Zobaczymy, czy doszli już do siebie po niedawnej ciężkiej porażce.
Muszę odebrać punkty, ale wystarczy jeden, żeby awansować do następnej ligi.
Paris Saint-Germain rozpoczęło spotkanie. Mam nadzieję, że będzie to dobry spektakl.
Tak jest. Jeszcze jeden punkt i w następnej lidze.
Menes.
Nas szybko odebrać piłkę. Jak najszybciej przyjąć inicjatywę i bramkę strzelić, by było spokojniej.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło.
Dobrze, szybko podajemy.
Walcott.
Ach, za bardzo. Nie dojdziemy do tej piłki. Musimy znowu odebrać.
Sako.
Musimy odebrać.
Viene. Menes.
Tak. Ach, nie udało się ślizgiem.
Ale świetnie zgubił obrońcę.
Dobre jest. No. O, udało mi się tu wejść z niego.
Wejście ślizgiem, zobaczmy.
Pięknie. Szybko odebrana piłka. Szybko odebrana. Szybko podał. Oj, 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 znowu straciłem. Dobre, dobre na razie, dobre. Nicholson. Oj, uwaga, uwaga.
Uderzenie. Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki, a obrońcy nie odpuszczali mu do ostatniej chwili.
No to szczęście. No i Szczęsny, bramkę strzeliliśmy raz, ale wszystko odebrane. Pięknie, ładnie.
Menes.
Menes. Szpakowski i Szaranowicz to są komentatorzy. Szkoda, że nie zmienili ich na Porto i Coutinho.
Czy to wykorzysta?
To są lepsi.
No, brawa za tę obronę.
Ooo!
Znakomicie to zrobił. Widziałem już piłkę w siatce.
To jest Ząb Szczęsnego zawodnika,
Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny.
który bardzo dobrze obronił tę piłkę. Uwaga, uwaga! Aj, wybić to szybko, wybić! Bardzo dobrze. Wyprzedzam już tutaj. Główka, a do kogo? Muszę szybko dolecieć do tej piłki, nie udało się. Ale znowu jest piłka. Znowu
Podanie. Żale.
żale. <laughs> Za piłka, żale.
Brawo, ładny ten zwód.
<laughs> Żale, żale sędziego, żale, Paweł. O kurwa!
Czy to wykorzysta?
A, kombinujesz mistrz. Oj! Nie mogę faulować, bo będzie karta.
Będzie strzelał?
A, to piękne ciało Szczęsnego.
Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny.
No, przejął inicjatywę w tym momencie. Trzeba będzie bardzo uważać, żeby nie stracić gola. Bo będziemy znowu musieli odrabiać.
Dobra główka! Przestrzelił! Nad poprzeczką.
Dobrze wykonany korner, ale zaprzepaszczony słabym strzałem.
Wybijamy Szczęsny. Pięknie.
Song.
Dobre podanie. Szybko tam. Jest, udało się. Gervinho.
Ciekawie się to rozwija.
Strzelaj, Gervinho.
Uderza! Strzał niecelny.
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok.
Walnął, oh my god. Oh my god. To walnął teraz.
Sako.
Nie było szans.
No i Mertesacker. Zdążył w ostatniej chwili.
Ach.
Nikt nie ma wątpliwości, że Arsenal Londyn to klub z wielkimi tradycjami i z wielkimi ambicjami.
To jedna z ikon angielskiej piłki.
Dolecisz? Jest, doleciał, doleciał.
Klub zaczynał w dzielnicy Woolwich jako Dial Square, następnie występował jako Wool.
Gol!
Strzela! Ach, dobrze, Arsenal będzie groźnie.
Jezus, znowu to samo.
Wysoko nad poprzeczką uderzył.
Kurczę, bele. Van Persie, to jest cholerę.
Jene. Menes.
Dwie setki miałem, no.
Dobre przejęcie na skrzydle.
Dwie setki i nic z tego nie było.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Precyzyjne podanie.
No, ściągniemy grę. Rozciągniemy tą grę, będę teraz centrować na główkę. Centra! Oj, nic z tego nie było.
Wybijają teraz do przodu.
No. No już byśmy to inicjatywę tam przejęli. Teraz my atakujemy, nie przeciwnik. Pokazaliśmy, że my też możemy zaatakować, bramkę strzelić.
Pastore.
Znaczy rozwinął.
Szansa na gola!
O, nie ma spalonego.
Kapitalne zagranie.
Kurczę blade.
Uderzenie w stronę bramki.
A, szczęsny.
Będzie bramka, spójrzmy!
O.
Zdobywają bramkę.
No niestety. 1-0 przegrywam. Przegrywam 1-0, no niestety.
Proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie.
Ja już muszę
Jest nie do powstrzymania w grze głową. To był bardzo silny ten pierwszy strzał dla bramkarza. Wypuścił piłkę i przy dobitce nie miał już najmniejszych szans.
jak najszybciej strzelić bramkę kontaktową, bo ona strzeli drugą, to będzie bardzo ciężko już o jakikolwiek sukces w tym spotkaniu.
Sissoko. Nene.
Zakończył mnie, no to miałem za pecha, bo bramkarz wypuścił tą piłkę, ale no
Okazja! Strzela! No, jest dzisiaj groźny i głodny gry i goli.
Chyba nie poprzestanie na tej jednej bramce. Dobrze zagrał, później miał przed sobą tylko bramkarza i fatalnie spudłował.
kurde, dwie setki i dwa razy to samo zrobiłem, no. Miałem być średnio 0 albo 1-1. Aj, no, szybko, szybko, odbierz tą piłkę, odbierz tą piłkę.
Ależ wspaniale grają piłką. Pastore.
Pastore.
Menes.
O nie.
Dobra, szybko.
Świetnie.
Jaki faul.
No i będzie rzut wolny po tym faulu, ale blisko do bramki.
Jaki faul, panie sędzio, wszystko wedle przepisów było tutaj, a nie faul.
Może być groźnie, on lubi wykorzystywać sytuacje rzutów wolnych. Będziemy mieli teraz sposobność popatrzeć, jak wykonają rzut. Nie wierzę, strzelił niecelnie.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio spudłował.
Grę wznowi bramkarz Arsenalu.
Dobra, szczęście, dobijamy tą piłkę, bo nie ma czasu. Już będzie pół godziny gry. Tu przegrywam. No. Znowu to zamknięcie, no tak nie możemy tak grać.
Pastore. Chyba będzie gol! Zdecydował się na strzał, a jednak słupek!
O, ale miał teraz szczęście, że w słupek uderzył, bo już 2-0. Muszę mu ładować tę piłkę, bo za dużo przy piłce.
Był, gdzie być powinien. Broni i grają dalej.
No kurde, no wybij to już. Dobra, na jego w połowie piłka, to już nie wystarczy. Powiem tyle, że
No, błąd, strata. Menes.
znowu przyjął sędziowie, no to obrona.
Wspaniałe. Był faul i rzut wolny.
Co? Aha. O, myślałem, że rzut karny będzie. To by trochę upiekło. Nie powiem.
Pastore.
No ale i tak nie jest za wesoło.
Okazja na dośrodkowanie.
O, przyjęcie? Nie. A.
No i grał tutaj z ogniem, przecież to mógł być rzut karny.
No to takie podanie dla przeciwnika, no nic to nie daje.
Przeciwnicy przejęli. Bardzo dobre podanie. Czy to wykorzysta? Ależ walczą o piłkę. Dobry, ryzykowny odbiór.
Idziesz, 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 kontra, szybka kontra, brawo. Idziesz na skrzydle, Walcott.
Walcott.
Podajesz, aj.
Gibbs. Rozrzucenie do boku.
Na boku.
Ależ akcja!
Delikatnie. I centra. I wahacz główkę.
Dośrodkowuje. Niestety nic z tego nie wyszło.
I
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
nie udało się tym razem, ale już coś tam skonstruowałem.
Menes.
Brawo, przejęli.
Strata i przy piłce kanonierzy.
Nie da się ich tutaj na swoją połowę znowu wcisnąć.